Błogosławię imię Twoje, Panie, Ty jesteś opoką mą. Wszystkie moje myśli Ci oddaję i ogłaszać chcę wierność Twą. Jesteś Panem nad wodami, Panem nad górami, twierdzą i zbawieniem, moim odkupieniem. Błogosławię imię Twoje, Panie, Ty jesteś opoką mą. Wszystkie moje myśli Ci oddaję i ogłaszać chcę wierność Twą. Jesteś Panem nad morzami, Panem nad górami, twierdzą i zbawieniem, moim odkupieniem. Błogosławię imię Twoje, Panie, Ty jesteś opoką mą. Wszystkie moje myśli Ci oddaję i ogłaszać chcę wierność Twą. Jesteś Panem nad wodami, Panem nad morzami, twierdzą i zbawieniem, moim odkupieniem. Błogosławię Cię, Ty jesteś moim życiem. Błogosławię Cię, oddaję chwałę Ci. Święty jesteś, Panie mój. Święty jesteś, Panie mój. Halleluja. Święty jesteś, Panie mój. Dziękuję Ci za życie me. Dziękuję Ci za łaskę też. Błogosławię imię Twoje, Panie.
Ty jesteś opoką mą. Wszystkie moje myśli Ci oddaję i ogłaszać chcę wierność Twą. Jesteś Panem nad morzami, Panem nad górami, twierdzą i zbawieniem, moim odkupieniem. Błogosławię imię Twoje, Panie, Ty jesteś opoką mą.